Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku i goni mnie sukub. Nie chciałbym z nim walczyć. Wolę się do niego skradać. Dobra, poszedł. I atakujmy. A, zasadzka. Teraz będzie lepiej. Zrobimy oczywiście piorunujący strzał. Dwóch ogłuszonych, idealnie. A jednego z sukubów, tego powiedzmy, drugi odparł. Zmniejszmy inicjatywę. To nic nie da. To bardzo. Dobra, niech atakują mnie. Biorą energii dużo. Też jemu. To dobrze, że jemu. Prowokowałeś wszystkich. Teraz musimy jego bić, no to dlatego strzelam obszarówkami. Bo nie mam teraz problemu. Jezu. Okej. To było naprawdę niezłe. Wszyscy siadają.
A thousand battles, a thousand victories.
Nie, to ładnie poszło. To trzeba przyznać, ładnie poszło. Dobra. Mamy ognisko.
Locked. And we don't have the right key.
Odpocznijmy. Niech się zapisze, rozpali, bo tutaj będę miał teraz teleport, prawda? I będziemy pamiętać, że była tutaj jakaś sala. Jest zamknięte. Jeszcze sprawdźmy. Wszystkie skrzynie zostały znalezione. Dobra. Coś jeszcze jest? To proszę. Otworzyłem to przejście, co było zamknięte? Tak, udało mi się otworzyć skrót. Dobra, mamy skrót. I to jest skrót, żeby wejść tutaj. Dobrze. Tu było coś zamknięte. To są te drzwi. Tamte. Nie, tu jest skrzynia, tu są jakieś drzwi. Też zamknięte. Ale czy tu jest jakaś dźwignia? Po prostu zamknięte drzwi. Dobra. No idziemy na górę. Idziemy teraz na górę. Podoba mi się ta lokacja, bardzo fajna. Da się w niej trochę pogubić, tutaj nie ma. Upewniam się tylko jeszcze, czy nie ma tutaj żadnych wajch. Bo ostatnio szukałbym przejścia i szukał. Tu byłem. Dobra. Wszystko zbadane. I na górę, właśnie.
Dobra, mało walki. Mi się wydaje chociaż. Nie wiem. Tu dalej są te rury.
Have they no need to lock up their gold in this castle? Not that I'm complaining.
Leave it to Yoshka to introduce the concept of thievery to the underworld.
I don't see you stopping me. This is very much a team effort.
Dobra, jeszcze drugi. I teraz standardowo. Zaczniemy od ogłuszenia. Każdy. Uniknęli, dobra. Dobra. To. Bijcie mnie. Teraz strzelmy we wszystkich. Śnieżycą też. Część już siada, ty siadasz. Tych jeszcze nie. Może spróbujmy. To nie wychodzi ciągle. Dobra. Dajmy wszystkim. Teraz strzał w głowę. Uniknął sukub. Mogę wszystkim. Albo jednemu. Jeszcze wszystkim i uciszymy ich. Nie będą mogli skilli używać, tak? Tak, muszą walczyć chyba. Nie mogą skilli używać. Prowokowani. To są odporni na truciznę, ale nie na ogień. Im oberwał. Teraz tu. Rzućmy zręczność. Ten siądzie. Ten siądzie, dobra. Pum, pum, pum. Leżą.
Nothing quite like a real battle.
No, poziom szybko tutaj leci. Niedługo będzie kolejny. Tata czarodzieja.
Nie mam kamienia. Ciekawe, czy ja powinien wyciągać tamte kamienie, żeby zasilać tu. Tutaj coś jest do zasilenia. Odnaleźć drogą prowadzącą na najwyższe piętro. Zadanie wykonane. Kuba. Odnaleźć drogę do sali tronowej. I mamy skrót. Tak, to są te drzwi, których wtedy szukałem. Jest skrót. Obróciła się. Niedobrze. Oni teraz mają inicjatywę przede mną. Wszyscy, cała trójka. Chybiony. Ale zabierają? Nie no, każdemu. To niedobrze. O kurczę. 45. No tak sobie, dobra. Walnijmy tym. Tym tutaj. Bijcie mnie. Strzelmy we wszystkich. To ten. Śnieżyca. Też we wszystkich. Okej. Okay. Nice. To wszystkim? To wszystkim. No i oni siadają.
Anything worth stealing?
Poszło. Zbezczeszczony kiścień. Prawie, że jestem uziemiony.
Don't look at me. I don't have that key.
Dobra, kolejny klucz będzie potrzebny. Zaraz. Tak się składa, że te klucze mogą być mogę kupić sobie w obozowisku, nie? No właśnie. Kołek, mapa świata, dostawca.
My looks have changed. My back's powers have not.
Masz kup właśnie. Tubica, pierścieny lazurytowe. Nie masz. Nie bardzo. No ale jak już jestem, to odpocznijmy sobie. Dobra. Lecimy dalej. Jesteś. Chyba wiem, czym jesteś.
Nie wiem, co zrobiłem. Ale coś z tą różdżką zrobiłem. Dobry, setka. Aha, może to trzeba będzie, ale to zaraz. Na razie taki smok. Raz, dwa, trzy głowy. To będzie trwało wieki, coś czuję. Zacznijmy od trzech głów. Raz. Tak, to jest pierwsza głowa. Druga jest z tym dziobem, czyli ta. Dobra. Tak chyba, nie? Dobra. Teraz tak. To. Najpierw zrobię górę. To nie jest głowa. To jest głowa trzecia. To z tym trzeba zamienić. Dobra. O właśnie. Druga. Tak. Tak. I tak. Dobra. Skrzydło to. To jest to skrzydło. Tak. I teraz chyba to.
Nie, to jest to małe. To jest końcówka skrzydła tego, które chcę. Dobra. Tak. Dobra, idzie coraz wyżej. Tak. Tak. Nie, to było to. Kurde, znowu pomyliłem skrzydła. Dobra. Tak. Dobra. Dobra, mamy to. Teraz tak. Ta głowa tu mi nie pasuje. A, bo to jest to teraz. Inaczej. Nie, jednak tak, po kolei. Tak. Tak. Dobra. Tak. Ale tych układanek będzie dzisiaj dużo. Dobra, mam to się. Mam cię. I tak, dobra, teraz nogi trzeba w drugą stronę układać. Dobra.
Tak. To. Nie, to musi być niżej. To nie tutaj. Dobra. To. To ma być tu i to też. To. To ma iść tu. Tego zacznę, żeby to tam przetransportować. Tak. Tu. Tu. I mam to samo. Tak. Tak. Mam to. Teraz to. Trzeba potransportować tu. Muszę to ruszyć. Dobra. Teraz idę w tym kierunku. Teraz to muszę dać tu. Okej, trzeba będzie ruszyć głowy chyba. Na to wygląda. Jest. Tu i teraz... Dobra, ale wiecie co, moi drodzy? To zrobimy na następny raz. Nie będę tyle czasu spędzał przy takich rzeczach. Pójdziemy teraz dalej po prostu. A do tego sobie wrócę za jakiś czas. Zobaczymy, żeby nie spędzić całego odcinka. A.
Dobra, tu jest zamknięte. Żeby nie spędzić całego odcinka na takich sprawach. Zobaczmy, jest sukub. Mamy cię. Pojedynek.
Beware!
Uknęli. 55. No i tak będą atakować kogo chcą, więc... Znaczy, no nie, może nie kogo chcą, bo teraz... Ale w Mezeja atakują. Teraz Wioszkę. Tego już nie będzie. O. Dobra, jednak i trzeba im obniżać inicjatywę, bo zabili mi dwóch. O kurde. Okej, jednak trzeba im inicjatywę obniżać. Masakra. Sami się ranią z tego. Trochę, ale zawsze coś. Dobra. Odporni na truciznę, ale nie na ogień. 50. Prowokacja kolejna. Dobra, to będzie cięższa walka z tego co widzę, ale damy radę. Dobra. Dwa razy. 22 odparł. On dużo odpiera tych ataków. Nie wiem, czy nie przegram. Nie używam na razie tych skilli, a mógłbym. Znowu uniknęła. Znowu. Dobrze biją jego. Jakim cudem? Dobra. Już jest jedna. Już normal hity będą leciały. Chyba wskrzeszę zaraz, bo jest masakra. Dobra, oberwała już tak fajnie. Dobra, było ciężko.
Sometimes I wish I excelled at things other than taking life.
Było ciężko. Dobra, mamy to. Opór Peruna. O proszę, do słowiańskiej mitologii już przeszliśmy. Dobra. Ja coś czuję, że tu są jakieś sekrety, bo naprawdę to jest miejsce takie... Ja bym coś tu ukrył.
Ciekawe. Jeszcze raz. To było otwarte przedtem, czy mi się wydaje? Chyba muszę to zrobić. To na to wygląda. Okej. Dobra. Jest to. Smoki są. Teraz tak. Potrzebuję ciebie tu, obok tego smoka. Tu. Obok tego smoka chyba to. Zobaczmy.
Thade, of course. Such an ego attached to the former lord of this castle.
But what if it's not Thade? What if it's the dragon who confronted us on the World Tree?
Couldn't be. This one's not blind enough.
<laughs> If only I had such power in the underworld.
Wait a second, you don't? You can't blind him again?
We have the sword and the armor. We'll be fine.
Okej.
Fine.
Dobrze wiedzieć. <laughs> Że już go nie może oślepić, tak jak przedtem. Dobra. Okej, teraz nie. Dobra, chyba to mamy. Tak. Się teraz tylko zastanawiam. To trzeba zamienić, tak? Tak. To. To. To musi być na końcu. Dobra. Na razie przesuwam po jednym. A zaraz. To i to musi być na końcu. Dobra, zobaczmy tak.
Może będzie zaraz. Powinno być. To będzie trzeba jeszcze chyba miejscem zamienić zaraz. Ogon w sensie. Ale zaraz zobaczymy. Mamy to. Okej.
I think I know where this heavy stone head came from now.
Głowa posągu. To jest głowa posągu z pierwszej lokacji, moi drodzy, chyba. To jest z pierwszej lokacji, tam gdzie byłem z Joszką. Tamtąd jest ta głowa posągu. To to wygląda.
Have we powered this up yet? Seems like that would be important.
Okej, chyba wiem. I piórko. Zasilanie tam, tak? Wydaje mi się, że to robi zasilanie, ale to na kilku piętrach pewnie trzeba zrobić. No dobra, tutaj stoisz na jakimś tym, nie? Pewnie się to otworzy. Okej, dobrze, moi drodzy, ale to by było na tyle. My się widzimy w kolejnym odcinku, także do zobaczenia. Trzymajcie się i cześć!